Na końcu tego wideo konkurs dla wszystkich młodych twórców gier, dlatego zapraszam, oglądajcie do końca. Ach, jak wspaniale byłoby uczyć się w Hogwarcie, przeżywać przygody razem z Harrym Potterem, chodzić na wagary razem z Ronem Weasley, poznać Hermionę Granger. Ach, Hermiona. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie pomyślał, że edukacja i szkoła w świecie magii Harry'ego Pottera jest jakaś taka fajniejsza. I nie tylko dlatego, że generalnie uczysz się jak czarować, hello, ale ogólnie jakoś tak ten system edukacji w Hogwarcie jest jakoś tak fajniejszy, lepiej być może przemyślany. Wiecie, nawet w świecie grywalizacji podaje się przykład Hogwartu jako taki symboliczny właśnie przykład tego, jak wykorzystywać punkty w edukacji. No bo przecież w Hogwarcie mamy te słynne sceny, w ogóle w filmach Harry'ego Pottera mamy te słynne sceny, gdzie Dumbledore daje punkty różnym tam domom, różnym jakby klasom, no i one rywalizują między sobą o to, kto zdobędzie tytuł, kto zdobędzie puchar na koniec roku szkolnego. No i te wszystkie punkty to oczywiście motywują uczniów Hogwartu do tego, żeby uczyli się lepiej, byli bardziej zaangażowani w cały proces edukacji. Czy to oznacza, że J.K. Rowling w swoich książkach wymyśliła idealną receptę na grywalizację edukacji? Niekoniecznie, bo można zadać sobie wiele pytań na temat tego, w jaki sposób w zasadzie cała ta grywalizacja działa. Jak nadaje się punkty? Za co te punkty można zdobyć? Co jest do wygrania? Czy można w ogóle przegrać i na przykład nie zdać w Hogwarcie? I wiecie, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, to musimy przyjrzeć się światowi Harry'ego Pottera w dużej, ale najpierw w małej skali, bo żeby ocenić tą całą grywalizację i edukację w skali całego Hogwartu, to musimy zacząć od małej skali punktacji w Quidditchu. Quidditch to sport rozgrywany w świecie magii. Dwie drużyny latają na miotłach i przekazują sobie piłkę, którą muszą wrzucić w jedną z obręczy bramek wroga. Za każdego gola dostają 10 punktów i kto na koniec będzie miał więcej, wygrywa. I tutaj następuje ciekawostka, bo kiedy w zasadzie mamy koniec gry? Ano wtedy, gdy któraś z drużyn złapie znicz, czyli małą, szybko latającą kulkę. Złapanie znicza kończy mecz i daje drużynie, która go złapała, 150 punktów. Mamy zatem sytuację, w której można gromadzić powoli, systematycznie całą masę tych punktów Albo skupić się na złapaniu znicza i doprowadzić jak najszybciej do wygranej zdobycia tych 150 punktów. W takiej sytuacji szukający, czyli gracz, który podąża za zniczem, jest jedynym liczącym się zawodnikiem. I podobnie jest w kontekście całej szkoły i edukacji w Hogwarcie, to znaczy niby są jakieś zajęcia, niby chodzisz na nie, niby systematycznie uczysz się tych eliksirów i tej obrony przed czarną magią i tak dalej, ale koniec końców to, co się liczy, to pokonanie Lorda Voldemorta. I nieważne, czy Snape w ciągu roku zabierze ci jakieś punkty za złe zachowanie, nieważne, że Harry, Ron i Hermiona dostaną jakieś kary przy okazji angażowania się w walkę z tym, którego imienia nie można wymawiać. Nieważne. Ważne jest to, że na koniec roku Voldemort zostaje pokonany, oni dostają całą masę punktów właśnie za to, no i wszyscy są szczęśliwi. To trochę tak, jakby szkoła uczyła nas, że nieważny jest twój rozwój, ważne jest dowożenie projektów do końca. Nieważne jest, jak dużo znasz eliksirów i zaklęć, tak jak Hermiona, może nie znasz ich wcale, zupełnie jak Ron. Ważne jest to, że misja zakończy się sukcesem. Nie liczy się to, że jesteś całą zgraną drużyną, dobrze współpracującym organizmem jak Slytherin. Możesz polegać na jednostkach, zupełnie jak Gryffindor. Jeżeli na koniec dnia dowieziesz projekt do końca, no to wygrywasz, bo tylko to się liczy. Trochę kłóci się to z dynamiką szkoły, jaką my znamy. Tutaj liczy się systematyczność i wypełnianie woli przełożonych, czy to nauczycieli, czy w formie preferowanych kluczy odpowiedzi. Musimy działać tak, jak ktoś od nas tego oczekuje i efekty, czy też dowożenie jakichkolwiek projektów schodzi na drugi, a czasem i trzeci plan. I pomimo tego, że w rzeczywistej szkole, zupełnie jak w Hogwarcie, też zbieramy punkty, no bo dostajemy jakieś oceny, to dystrybucja tych punktów i ich waga rozłożona jest zupełnie inaczej. Szkoła tak naprawdę uczy zupełnie innego podejścia do rzeczywistości i rodzi nową dynamikę w tym, jak uczniowie podchodzą w ogóle do procesu edukacji. Jeżeli mielibyśmy mówić w kategoriach gry, no to dynamika tej gry jest zupełnie inna i sposoby na wygranie są zupełnie inne, pomimo tego, że mechanicznie jest bardzo podobnie. Dlatego jeśli będziecie kiedyś robić jakiś projekt grywalizacji w edukacji na przykład i będziecie dawać ludziom punkty, to zastanówcie się nad tym, za co tak naprawdę te punkty ludzie dostają. Na ścieżce gracza, zazwyczaj jak się tworzy grywalizację, to na ścieżce gracza określa się te najważniejsze rzeczy, które powinny zostać dodatkowo zapunktowane. Musicie się wtedy zastanowić, co tak naprawdę jest super i uber ważne. Czy dowiezienie jakiegoś projektu, w jakikolwiek sposób, ale dowiezienie do końca, zrobienie tego projektu do końca, zrobienie misji, czy może raczej rozwój, współpraca i tak dalej, i tak dalej. Trzeba się nad tym dobrze zastanowić. No, zachęcam Was do tego, żebyście przysiedli z kartką papieru, jeżeli robicie jakieś projekty grywalizacyjne, bądź nawet nie grywalizacyjne. Określcie sobie, co jest najważniejsze, bo to, gdzie padają punkty, jaka jest ich waga, rodzi różną dynamikę sytuacji i uczy ludzi różnych rzeczy. A zatem, co jest ważniejsze? Regularność i rzemieślnictwo, czy artystyczne podejście i dowożenie projektów do końca? <laughs> Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat myślicie. A tymczasem Fundacja Teatrikon i Fundacja Lublin Game Dev organizują ogólnopolski konkurs dla młodych twórców gier wideo w wieku licealnym czy też ze szkół ponadpodstawowych. Turniej trójgamiczny, bo tak nazywa się inicjatywa, to projekt trwający od listopada do czerwca 2020, podczas którego drużyny twórców będą rywalizować ze sobą w trzech kantonach: Lublin, Poznań i Katowice. Oprócz samej warstwy konkursowej i turniejowej, cały turniej trójgamiczny składa się z szeregu różnych szkoleń i warsztatów, więc można poprawić swoje umiejętności, czy to programistyczne, czy graficzne, czy designerskie. No i można też poznać wiele ciekawych osób z branży gier wideo, więc jeżeli planujecie, jeżeli jesteście młodymi osobami i planujecie w przyszłości być może karierę w branży gier wideo, no to to jest idealna okazja, żeby poznać trochę osób i zrobić sobie jakąś podbudówkę i podwaliny. A to wszystko podszyte jest jeszcze aurą fabularną i takim sznytem z grywalizacji storytellingowej, bo uczestnicy będą walczyć podczas tego konkursu, nie tylko rywalizować między sobą, ale też walczyć z mrocznym Lordem Failem. A Lord Fail to jest taki czarny charakter i straszny dupek, któremu zależy tylko na tym, żeby popsuć jak najwięcej projektów. I tylko wy, drodzy uczestnicy, jesteście w stanie go pokonać. A zatem nie czekajcie, tylko aplikujcie już teraz na stronie t3g.pl, czyli turniejtrójgamiczny.pl. Wystarczy napisać skład swojej drużyny, napisać opis, czyli pomysł na grę tak naprawdę i wysłać krótki filmik zajawkowy. Potrzebujecie też opiekuna swojej drużyny, no to jest oczywiste, opiekun ze szkoły. Jeżeli nie wy, to być może znacie kogoś, kto byłby zainteresowany tym konkursem, spełnia warunki, czyli jest uczniem szkoły ponadpodstawowej. Jeżeli kojarzą Wam się takie osoby, to udostępnijcie ten film dalej, może im to puśćcie w formie wiadomości albo poszerujcie u siebie, nie wiem, na Facebooku czy w social mediach. Na pewno będą Wam za to bardzo wdzięczni, tak samo jak ja będę Wam za to bardzo wdzięczny. Tymczasem dzięki, trzymajcie się, na razie, hej!